Dzisiaj zwyciężyliśmy, dalej jesteśmy w grze. Jacku, dalej jesteśmy w grze. Powiedz parę słów o tym, jak wyglądała dzisiaj współpraca z parkingu. Nowy zawodnik, to zawsze jakiś powiew świeżości w parkingu. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
To już wyglądało od piątku bardzo fajnie i wiem, że kontrowersyjna decyzja dla większości zielonogórskich mediów, ale proszę nam wybaczyć, ale myślę, że wynagrodziliśmy wam to dzisiaj też meczem i zwycięstwem, bo mecz był kapitalny, widowisko na torze znakomite, a trening w piątek dla nas był niezwykle ważny. Doszedł nowy zawodnik i też chcieliśmy jakby w skupieniu przygotować się do tego meczu. Darcy potrzebował troszeczkę
Mój jest bardzo szybki, dzięki.
<laughs> Thanks, thanks, Ty. Okej. I potrzebowaliśmy tego czasu, żeby też to posklejać, natomiast powiem zupełnie otwarcie i szczerze, nawet nasz trener mentalny powiedział w piątek, jak był na stadionie, mówi: słuchajcie, tu jest nowa energia, mam na to dowody, bo wysłał mi SMS-a i to było widać dzisiaj. Darcy wkomponował zespół rewelacyjnie, także widzieliście dzisiaj kompletny Falubaz, na który czekaliśmy oczywiście. Czekamy też na Jarka, bo jakby tutaj no, rehabilitacja trwa, czekałem na Patryka, ale myślę, że otwieramy nowy rozdział w tym sezonie. Myślę, że w końcu zaczniemy na konferencjach prasowych mówić o tym, jak fajnie wygląda w Falubazie atmosfera, jak fajnie wygląda przygotowany tor. Dzisiaj mieliśmy kompletną, powiedzmy katastrofę pogodową w pewnym momencie. Natomiast tor, tak jak powiedziałem i powtarzam cały czas, w Zielonej Górze jest znakomity. Nawierzchnia została zmieniona w ubiegłym roku też pod tym kątem, ażeby łatwiej było nam ją przygotować w momencie, kiedy pada dość intensywny deszcz. Natomiast po 15 minutach tor był gotowy niemalże do jazdy, a że był znakomity do walki, to pokazali to chłopaki, no, najwyższa klasa światowa. Bardzo dziękuję Darcy'emu, bo wszedł w zespół, wiem, że dla niego to był duży stres, rozmawialiśmy na ten temat. Darcy, it was big stress for you today. Yeah, really? No? Oh. <laughs> It was my opinion, okay? Okej, natomiast wiadomo, nowa rzeczywistość, nowy klub, nowy tor, natomiast podszedł zawodowo, profesjonalnie do tematu. Także Darcy, bardzo Ci dziękuję, zrobiłeś kapitalną robotę dzisiaj, dzięki Tobie też i Piotrkowi oczywiście, bo oni ciągnęli zespół. Grzesiek po kontuzji, słuchajcie, to jest, my szukamy zawsze wiatru w polu, mówimy, że dobrze jest wszędzie, gdzie nas nie ma, natomiast my mamy ludzi w Zielonej Górze z najwyższej światowej półki, jeżeli chodzi o sztab medyczny i tak dalej. Grzegorz po niecałych 3 tygodniach wrócił na tor i pojechał dzisiaj kapitalne zawody, tak, ze złamanym obojczykiem, jeszcze nie jest do końca wyleczony. Mamy swoich ludzi, a szanujmy to, co mamy, i naprawdę doktora Zapotocznego trzeba na rękach nosić, także to wszystko.
Czy Zainteresował się dzisiejszym meczem i jak ocenia to, jak go przyjął stadion?
So Darcy, a short opinion about today's meeting. Was it very stressful for you coming to Zielona Góra? What is your opinion on the situation at the stage that some of the fans still do not accept you in the team?
Yeah, it's okay. I come here today and come to the club for a good season, and I think it's good for me. It's good for the club. It's a good opportunity for both of us to do good points and have some good racing. So yeah, I'm excited to be here. Some fans don't like me, but that's their choice. Hopefully we can change that. But if not, yeah, it's no stress for me.
Tak, zaczynając, no, część fanów nie musi akceptować tego, mogą go nie lubić, no to jest ich wybór. On ma nadzieję, że to z czasem uda się zmienić. No, przyszedł do klubu, przyszedł po to, żeby tutaj jeździć, mieć dobre wyścigi, ścigać się i jestem bardzo podniecony i dla niego on wyraża, że to jest najważniejsze.
Marcinie, jeszcze jedno słowo, bo myślę, że warto to
Okej.
Lody jest dobrze, dzięki.
uzupełnić. Przepraszam, że tak wchodzę w słowo, ale to jest ważna, ważna rzecz. Jest ciężko, musicie o tym też Państwo powiedzieć, przepraszam Was za to, że jest tak chaos troszeczkę, ale jesteśmy jeszcze cały czas w strecie i w adrenalinie pomeczowej. Ale chcę powiedzieć jedną rzecz, że niezależnie od tego, bo ja też jestem z Zielonej Góry, pamiętam doskonale to, co zrobił Darcy, to jest też apel do wszystkich kibiców. Natomiast jesteśmy profesjonalistami, czy jesteśmy tutaj po to, żeby zrobić zadanie dla Zielonej Góry, dla tego miasta. I powiem tak, oczywiście pewnie w pamięci to będzie, to nie znaczy, że nie możemy siedzieć koło siebie i nie robić roboty dla ku chwale tego klubu. I dla mnie Falubaz jest najważniejszy w tym momencie i dla pozostałych zawodników. Został świetnie zaakceptowany przez drużynę, a to, w jaki sposób się włożył w swój wkład walką na torze, postawą, zwycięstwo jest poza dyskusją, myślę, że każdy z Was to potrafi docenić. I to jest najważniejsze. To jest dzisiaj nasz zawodnik, historia to jest następna, my przerzucamy kartki dalej. Profesjonalnie patrzymy do przodu i o to apeluję do wszystkich kibiców i mediów. Traktujmy go jak swojego, bo robi dla nas dobrą robotę.
To są jakieś